Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jarek Zarychta i w firmie Microsoft zajmuję się sprzedażą rozwiązań branżowych naszych partnerów biznesowych. Dzisiaj porozmawiamy o sektorze energetycznym. Będziemy mówić w zasadzie w tym krótkim czasie o całym łańcuchu wartości w tym sektorze, od pozyskiwania, akwizycji danych pomiarowych od operatorów systemów dystrybucyjnych poprzez ich rozliczanie, fakturowanie i budowanie dodatkowych wartości dla spółki obrotu energią elektryczną i gazu. Nie bez przyczyny zaprosiłem do studia Bartka. Bartek, powiedz trochę o sobie i przedstaw firmę, którą reprezentujesz.
Dzień dobry, ja nazywam się Bartosz Trzciński. W Sepinie odpowiadam za rozwój biznesu, sprzedaż, a także za sukces klienta. Sepin, tak jak Jarek wspomniał, to jest, jest to startup innowacyjny. Działamy w branży energetyki i naszym głównym zadaniem, jakie realizujemy, jest wspieranie spółek sprzedażowych, spółek obrotu energią elektryczną i gazu, a w trwającej obecnie transformacji cyfrowej.
Bartek, zafascynował mnie Wasz pomysł i model biznesowy, bo trafiliście świetnie w punkt, który dzisiaj na rynku energetycznym stanowi niezwykłe wyzwanie. Pozyskiwanie danych o odbiorcach. Mhm. Spółka obrotu w zasadzie wydaje mi się, że jest to jedyne znane mi przedsiębiorstwo, które produkuje jakieś dobro, a tak naprawdę nie wie, ile tego dobra jest w danym czasie konsumowane przez ich klientów. Mówię tu zarówno o wskazaniach liczników, które dzisiaj w czasie rzeczywistym rzadko docierają do spółki obrotu, już nie mówiąc o odbiorcach. Mówię tu również o danych behawioralnych nawet danych odbiorcach, czyli o klientach. Przez to trudno spółce energetycznej zbudować ciekawą ofertę dla klienta, taką spersonalizowaną ofertę. I z chwilą, kiedy no, rozstrzygnięcie miało tu przynieść smart metering, miały być inteligentne liczniki, które dają te informacje, przynajmniej te informacje pomiarowe, ale potoczyły się te projekty, w zasadzie zakończyły się na etapie pilotaży, mocno ta inicjatywa wyhamowała i z chwilą, kiedy wydawało się, że szybciej pojedziemy polskim samochodem elektrycznym niż zobaczymy na własnej komórce wskazanie licznika w czasie rzeczywistym, pojawia się platforma Sepin. Opowiedz nam o swoim rozwiązaniu, o waszym pomyśle.
Sepin Utilities Platform, bo tak nazywa się nasz produkt, ma na celu zbliżanie firm energetycznych do tego klienta indywidualnego. Odbywa się to za pomocą nowych technologii, ponieważ nasza platforma jest, powiedzmy, naszpikowana nowościami, które aktualnie zdobywają coraz większe uznanie na rynku.
Powiesz jakimi?
A oczywiście przede wszystkim cloud, Microsoft Azure, Internet of Things, urządzenia, które stosujemy do odczytu danych z, z liczników pomiarowych oraz, oraz mobile.
Jakimi urządzeniami czytacie liczniki?
A nasze, aktualnie w, w ofercie posiadamy kilka rodzajów urządzeń, przeznaczonych po pierwsze dla klientów, klientów indywidualnych, czyli, czyli, czyli gospodarstw domowych, którzy, które, które posiadają licznik koło domu, w mieszkaniu lub na korytarzu, w taryfie G dokładnie, oraz dla klientów biznesowych, a, gdzie, gdzie te gdzie grupy taryfowe to są, to są C, B, e, gdzie napięcia są wyższe, zużycia są oczywiście także wyższe.
Mhm. W taryfie G. Biznesowych.
Stosujemy beacony, które, w których stosujemy różne protokoły komunikacyjne. Uwarunkowane jest to tym właśnie, jacy klienci tego używają, ponieważ dla klientów indywidualnych posiadamy beacony, które działają z każdym smartfonem, komunikują się z aplikacją mobilną w smartfonie za pomocą Bluetootha, ale również posiadamy beacony, które łączą się bezpośrednio z naszym cloudem i wysyłają te dane prosto do clouda.
Z aplikacją mobilną. Co dzieje się dalej z takimi danymi pomiarowymi?
Te dane pomiarowe, które, które pozyskujemy z licznika, są analizowane przez wszystkie nasze mechanizmy analityczne zawarte w naszym rozwiązaniu oraz cały machine learning, po to, aby obrobić je w ten, w taki sposób, by były użyteczne we wszystkich procesach biznesowych, które dzieją się w biznesie sprzedawcy energii lub gazu.
By były jednym słowem użyteczne dla spółki obrotu energią.
Dokładnie. Dokładnie.
Nie tylko do billingowania, wystawienia faktów, ale przede wszystkim do pozyskiwania wiedzy o kliencie.
Oczywiście. Dokładnie. Z tego, to, to, to wynika z tego, z ilu źródeł my w ogóle pozyskujemy te dane.
O, to ciekawe.
Ponieważ po pierwsze pozyskujemy z licznika, są to dane pomiarowe, ale po drugie dając klientowi końcowemu aplikację mobilną, na której sam może sobie sprawdzić e, wykres jego zużycia, e, jaki jest szacowany koszt jego przyszłej faktury e, i tak dalej. E, dzięki temu pozyskujemy też dane, które do, do teraz nie były pozyskiwane. Takie dane jak dane o geolokalizacji, dane z social mediów, czyli z Facebooka, Twittera, nawet z Instagrama.
Mhm.
I to pozwala nam na zbudowanie profilu klienta, takiego profilu trzysta sześćdziesiąt stopni. Dzięki temu te dane mogą, możemy, możemy wykorzystać w nowych procesach biznesowych w, w, w energetyce.
No tak. Na przykład w procesach sprzedażowych. Jak zbudować ofertę łączoną, bardziej trafiona do potrzeby indywidualnego klienta.
Na przykład nowa oferta łączona dokładnie, cross-selling, upselling, bardziej trafiona do... Dokładnie. A jednak to nie wszystko, ponieważ oprócz budowania ofert stricte energetycznych, dajemy też możliwość energetykom tworzenia ofert nieenergetycznych. A, a to wszystko dlatego, ponieważ stworzyliśmy w naszym rozwiązaniu moduł grywalizacji, który zachęca użytkowników, klientów indywidualnych do angażowania się w ogóle w cały proces używania tej aplikacji i wysyłania wszystkich procesów dokładnie, dokładnie,
No tak. Dokładnie, logowania się do aplikacji, logowania się do strony internetowej, a tam już strona może być rozbudowana o e-commerce i inne elementy handlowe.
dokładnie, oczywiście. Dzięki temu ten klient buduje większą lojalność razem z energetyką.
Tak, z przedsiębiorstwem energetycznym.
W tej, w tej chwili energetyka jest, powiedzmy, troszeczkę bezosobową firmą dla klienta indywidualnego, ponieważ jedyne co, to dostarcza mu faktury z, z kwotą do zapłaty.
No tak.
W tej chwili my zmieniamy tą energetykę na taką firmę, która po pierwsze jest przyjazna, tłumaczy swojemu użytkownikowi, edukuje go wręcz na temat jego zużycia i proponuje mu lepsze oferty, na których zaoszczędzi, a po drugie dostarcza mu także produkty lub usługi, które mogą być dla niego potrzebne na podstawie tych właśnie danych, które zebraliśmy.
Mhm. Mówiąc o energetyce, mamy na myśli głównie elektroenergetykę, ale wiem, Bartek, że macie też doświadczenia w sektorze gazowym.
Mhm.
To samo rozwiązanie?
Tak. Y oczywiście. E, aktualnie realizujemy parę projektów także w gazownictwie. E, różni, różni się to tylko tym, iż stosujemy inny model beacona. Po prostu model biznesowy i, i idea systemu zostaje całkowicie taka sama.
No tak. Model biznesowy zostaje ten sam. Idea systemu również.
Zmieniamy tylko urządzenie, które zbiera e, odczyty z licznika gazu.
Bartek, nie sposób nie zapytać o model chmurowy, który przyjęliście. Zbieracie duże ilości danych, są to dane wrażliwe dla przedsiębiorstw energetycznych. Byliśmy na kilku spotkaniach u klientów, wiem, że z pewną rezerwą podchodzi się właśnie do tego, tej części systemu. Yy, Powiedz mi, jak to dzisiaj wygląda, jeśli chodzi o Polskę, odbiór waszego, waszej platformy. Wiem, że macie projekty w Polsce, więc yy, się udało. Jak wygląda to na świecie, bo wiem też, że jesteście spółką, która adresuje klientów również poza granicami Polski.
E, Cloud zdobywa coraz większe uznanie w, w sektorze energetycznym w Polsce.
W sektorze
Dzieje się to, te, te też dlatego, ponieważ wy jako Microsoft mocno edukujecie po prostu klienta na temat zabezpieczeń, wszystkich certyfikatów, jakie posiadacie w cloudzie i naprawdę to jest mocna karta przetargowa, żeby przekonać tego klienta jednak do y, używania, y, używania clouda. A także w Polsce y, jest coraz lepiej.
pozyskaliście projekty.
Pozyskaliśmy projekty, które są to oparte całkowicie na cloudzie, ale także pozyskujemy projekty z, spoza Polski, spoza Europy.
Tam również są takie obawy, jak niegdyś były w Polsce?
Te obawy były może dwa lata temu. Teraz jest troszeczkę inne podejście, gdzie naprawdę cloud już, już ma to uznanie.
Mhm.
Widzimy, że oczywiście to jest kwestia regulacji, kwestia wszystkich, wszystkich innych formalności, ale także nastawienia po prostu klientów do, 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 do tej technologii. I widzimy tam dużą zmianę, ponieważ jeszcze parę lat temu to wszystko było on-premise, to wszystko musiało być na miejscu.
Każdy bał się o dane. W tej chwili to już odeszło w ogóle zapomnienie i te projekty cloudowe nie mają już problemu, żeby się przebić i wystartować.
Wasze rozwiązania, nazwijmy to za granicą, na zachodzie, mhm. pokazują, że problemy, te wyzwania są bardzo podobne. Tam też energetyka potrzebuje zdobywać więcej informacji o swoich odbiorcach. Wasz zakres wdrożeń nie zmienia się, to dalej jest pozyskiwanie informacji, tak?
Tak, to dalej jest pozyskiwanie informacji i zarządzanie procesami, które się odbywają w ich biznesie, ponieważ energetyka jest o tyle fajnym biznesem, że mają te same problemy na całym świecie. A na całym świecie odbywają się takie same procesy, na całym świecie rynki uwalniają się, a kiedy te rynki się uwalniają, wtedy nasze, na, na, nasze, nasze rozwiązanie e, staje się zasadne, dokładnie.
Mhm. Staje się zasadne tak naprawdę, nie? Wręcz przeciwnie, staje się potrzebne.
Potrzebne.
Bartek, dziękuję Ci za tą rozmowę. Myślę, że nasi klienci mhm. zrozumieli, na czym polega Sepin Utilities Platform. Myślę, że wielu z nich będzie chciało z wa-, z Tobą, z Wami porozmawiać osobiście. Do czego gorąco Państwa zachęcamy. Moim gościem był Bartek Trzciński, dyrektor rozwoju biznesu w firmie Sepin. Dziękuję.
Dziękujemy.